Witajcie! Oto kolejny odcinek Ford Media Boost i najnowsze informacje ze świata Forda. Zaczynamy! Najmłodsza na świecie odkrywczyni, która odwiedziła każdy kraj, Lexie Alford, rozpoczęła podróż dookoła świata w nowym elektrycznym Fordzie Explorerze. Razem przemierzą sześć kontynentów, odwiedzą około trzydzieści krajów i przejadą ponad dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów w mniej niż sto dni. Lexi zainspirowały wyprawy podróżniczki rekordzistki Aloha Wanderwell, która w latach dwudziestych dwudziestego wieku za kierownicą Forda odbyła jako pierwsza kobieta podróż dookoła świata. Pierwszy w historii Mustang stworzony do gonitw po asfalcie i w kurzu został zaprezentowany bez kamuflażu. Ta wyjątkowa odmiana ma stuningowany napęd z Mustanga Mach-E G T, specjalne podniesione o dwadzieścia milimetrów zawieszenie i hamulce Brembo. Całość uzupełniają białe felgi w rajdowym stylu, osłona silnika, a z przodu znajduje się punkt z wbudowanym zaczepem do haka wyciągarki. Ford Używane to specjalny program sprzedaży odpowiednio wyselekcjonowanych i dokładnie sprawdzonych samochodów używanych. Każdy z nich przechodzi stupięćdziesięciopunktową kontrolę, a sprawdzony stan techniczny jest poparty certyfikatem jakości pojazdu. Dokumentacja oferowanych w programie Ford Używane pojazdów może być dodatkowo uzupełniona o raport historii pojazdu Auto D N A, który jest głównym zbiorem informacji na temat historii pojazdu. Na rynek amerykański Ford wprowadził nową wersję specjalną F sto pięćdziesiąt Lightning Platinum Black, przeznaczoną dla klientów poszukujących pick-upa, który łączy niepowtarzalny wygląd, moc i matową czerń. Od modelu T do nowego Bronco. Dumne dziedzictwo i ekscytująca teraźniejszość terenowych modeli Forda. Więcej o tej historii znajdziecie na w w w kropka ford media kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia!